Dlaczego tak mało mówi się o tym, co tak naprawdę znajduje się w naszej wodzie? Używamy jej codziennie, ale większość z nas nie ma pojęcia, co faktycznie płynie z naszych kranów. Zmieńmy to tu i teraz. Woda to nie tylko H2O, jest pełna minerałów, a czasem też kilku rzeczy, których wolelibyśmy nie pić. I tu właśnie wkracza filtracja. Filtry mogą zatrzymywać chlor, ołów, a nawet drobne cząstki brudu, dzięki czemu woda jest bezpieczniejsza i smaczniejsza. Ale nie wszystkie filtry są takie same. Niektóre usuwają tylko wybrane zanieczyszczenia, podczas gdy inne zapewniają czysty, świeży smak z każdym łykiem. Wybór odpowiedniego filtra ma znaczenie dla Twojego zdrowia. Tutaj wszystko wyjaśniamy, obalamy mity i dajemy praktyczne wskazówki, które możesz wykorzystać każdego dnia. Kliknij subskrybuj i odkryjmy, dlaczego woda jest o wiele fajniejsza niż tylko H2O. Do zobaczenia w następnym filmie.